Pozornie życie superbohatera wydaje się łatwe. Niemal wszyscy chcą mieć z nim zdjęcia, nawet na najbardziej zatłoczonym przystanku zawsze znajdzie się jakieś wolne miejsce, no i nie trzeba płacić za bilety komunikacji miejskiej.
Jasne, ja przeprowadzę.
Okazuje się jednak, że polscy bohaterowie dnia codziennego nie lubią konkurencji.
Czemu pan biega po ulicy?
Ja po ulicy? Ja proszę...
Tak, mamy zgłoszenie.
Nie, to na pewno nie chodzi o mnie, bo ja to fruwam, proszę pana, na pajęczynach.
Dobrze, ale tak bez żartów.
Nie no, poważnie mówię.
Mamy zgłoszenie, że pan wychodzi na ulicę.
Kto mnie zgłosił? To pewnie zielony goblin.
Za przejście ulicy w niedozwolonym miejscu Spiderman został ukarany na szczęście super niskim mandatem, bo czym dla superbohatera może być 50 zł. Poza tym mandaty nie są dla niego niczym nowym, podobnie jak policyjny areszt, do którego trafił już dwukrotnie, tak więc niezrażony dalej próbował czynić dobro.
Nie wkładajcie rąk do fontanny, bo tam są bakterie. Pamiętajcie. A wiecie, że tutaj nie można spożywać alkoholu? A czyje są te butelki?
Okazuje się jednak, że autorytet człowieka pająka nie działa na wszystkich.
Ciepło dzisiaj. Pani się nie boi. Ja jestem super bohaterem.
Tożsamość naszego polskiego superbohatera nie jest objęta tajemnicą. Sylwester Wardęga wcześniej wcielał się też w inne postacie, a filmy od ponad roku umieszczał w internecie. Do tej pory był m.in. bałwanem, gorylem, supertoaletą
Ja, super toaleta, postanowiłem się zemścić na wszystkich warszawiakach.
i Supermanem.
Gdy ja zakładam Spidermana, tak naprawdę jestem jakby inną osobą. Potrafię zagadać do każdego człowieka, potrafię wszystko zrobić, nie mam żadnych oporów, żeby gdzieś się wspinać. Witam, gdzie jedziemy? A tak naprawdę, kiedy ja zdejmuję tą maskę, to ja się wstydzę zagadać do dziewczyny na dyskotece.
Film, na którym przerwał telewizyjny wywiad, stał się nawet jednym z hitów internetu, który odtwarzano już prawie milion razy.
Wpływały zgłoszenia dotyczące używania petard, tak?
Jest bardzo niebezpiecznie. Ludzie rzucają butelkami. Ale ja dbam o to miasto, bo jestem superbohaterem. Trzymajcie się, w razie czego wzywajcie. Znacie numer.
Wtedy akurat wracaliśmy już do domu i patrzę, no jest strażnik miejski, udziela jakiegoś wywiadu, próbuje przynajmniej, jakoś tam nie do końca wychodzi, tak mówię, kurczę, podejdę, pogadam jakieś mówię, tak na spontanie totalnie.
Pomogę.
Byłem, od razu mówię, że byłem wtedy trzeźwy.
Superbohater ma też swojego superoperatora, a ten oprócz filmowania ma też inne zadania. Musi na przykład uprzedzać siedzącego w krzakach przebranego za goryla Sylwestra, aby ten wyskoczył z nich w odpowiednim momencie.
Mamy zasadę, że gdy nagrywamy akcję, która może człowieka przerazić, nie straszymy ludzi młodszych, bo to może wywołać jakiś uraz na ich psychice, no i ludzi starszych ze względu z obawy na ich zdrowie.
Oglądając filmy, które robi Sylwester, trudno się jednak nie domyślić, kim inspirował się przy ich tworzeniu.
Każdy może bawić się na ulicy, że jeden Francuz, Remi, jest po prostu z tego powodu bardziej popularny, to nie znaczy, że teraz każdy, kto wyjdzie na ulicę i zacznie sobie robić jakieś jaja, to będzie już go plagiatował.
Nawet superochroniarz w starciu ze Spidermanem nie miałby oczywiście szans. Pozostaje więc pytanie, czy wszystkie ataki naszego człowieka pająka są uzasadnione.
Jak atakowałem ochroniarza, to on wyrzucał dzieci z fontanny i to mi się nie podobało. Atakuje też strażników miejskich, kiedy wypełniają mandat. Bo te ataki są bardziej przemyślane. Ale nie wydaje mi się, przynajmniej ludzie, których atakowałem, zazwyczaj reagują pozytywnie, bo ta pajęczyna nie zostawia żadnych śladów, można ją po prostu zdjąć.
Tak więc wypada się tylko cieszyć, że ktoś nad nami czuwa, choć patrząc na niektóre jego wcielenia trudno nie odnieść wrażenia, że jaki kraj, taki superbohater.
Nie chce nagród ani sławy, robi wszystko dla zabawy, dla niego akcja liczy się.